W nocy z 4 na 5 lipca 1943 roku rozegrała się jedna z najbardziej tajemniczych tragedii polskiej historii. Zdarzenie, które do dziś budzi pytania i spekulacje. Co się tak naprawdę stało tamtej nocy w Gibraltarze? Wyobraź sobie, jesteś generałem Władysławem Sikorskim, naczelnym wodzem i premierem Polski na uchodźstwie. Właśnie wróciłeś z podróży na Bliski Wschód, gdzie widziałeś polskich żołnierzy walczących z nazistami. Spotkałeś swojego zaufanego dowódcę, generała Władysława Andersa. Wszystko poszło doskonale. Przyszłość wydawała się obiecująca. Teraz wracasz do Londynu. Zmęczony, ale zadowolony. To miał być zwyczajny lot. Jest 4 lipca 1943 roku. W powietrzu czuć zmianę. Niemcy tracą pozycję. Wieczorem przychodzisz na lotnisko w Gibraltarze, brytyjskim terytorium, bezpiecznej bazie aliantów. Wszyscy widzą w tobie nadzieję Polski. O godzinie 23:05 wchodzisz do samolotu Liberator AL-523, pilotowanego przez kapitana Eduarda Prchala. Na pokładzie jest 16 osób, w tym twoja córka Zofia i generał Tadeusz Klimecki. Wszyscy są podekscytowani powrotem do Anglii. Kontroler lotniczy daje zgodę na start. Silniki ryczą, samolot przyspiesza i unosi się w powietrze. Wszystko normalne. Mówisz sobie, zaraz będę w Londynie, zaraz zobaczę rodzinę, zaraz będę w ciepłym łóżku. Zaledwie 16 sekund. Tyle trwała podróż. W 16 sekundach twoje życie zmieniło się w nieskończoność. Kapitan Prchal czuje, że coś nie działa. Uderza pedał, próbuje ciągnąć drążek sterowy, ale maszyna nie reaguje. Ktoś na pokładzie słyszy pierwszy sygnał alarmu. Może słyszysz go ty. Ostatni dźwięk, który kiedykolwiek usłyszysz. Pilot wciąż walczy, ale ster wysokości jest zablokowany. Nie wiadomo dlaczego. Błąd techniczny, sabotaż czy po prostu los. Samolot zaczyna opadać. Dla 17 ludzi wewnątrz to już nie jest samolot. To więzienie lecące na smutną kolej swojej egzystencji. W Gibraltarze, na brzegu, ratownicy nie mają pojęcia, że dzieje się coś strasznego.
Wieża kontrolna widziała start, ale sygnał znikł. Liberator spada z wysokości 100 metrów z szybkością 265 km na godzinę. Żaden człowiek nie przetrwa takiej kolizji. Może Sikorski czuje ostatnią sekundę, zderzenie nie ze śmiercią, ale z rozpoznaniem śmierci. Może jego ostatnia myśl dotyczy rodziny. O godzinie 23:06, niecałą minutę po starcie, Liberator uderzył w Morze Śródziemne. Kadłub przełamał się na trzy części. Wszystko zatonęło w 8 minut. 8 minut wystarczyło, aby świat zmienił się w chaos i rozpacz. Ratownicy z brzegu widzą światła i ognie. Motorówki pędzą w mrok, ale już za późno. Na powierzchni wody pływają szczątki i ludzie. Jedynym człowiekiem, który wyjdzie z tego piekła żywy, będzie czeski pilot Eduard Prchal. Wszyscy inni poszli na dno. Ale to nie koniec tajemnicy. Ciało generała Sikorskiego zostało wyłowione przed północą, w samej bieliźnie. Brytyjski lekarz zrobił mu zdjęcia. Trumna została owinięta w wojskowy koc i przetransportowana do Wielkiej Brytanii niszczycielem Orkan. Ale gdzie jest jego córka Zofia? Gdzie jest Zofia Leśniewska, sekretarka z tajnymi dokumentami? Ich ciała nigdy nie odnaleziono. To dziwne. Dla Brytyjczyków wystarczyła szybka komisja, blokada steru wysokości, wypadek, koniec. Ale dla tych, których pytania były zbyt głębokie, pozostała tylko zagadka. Czy Leśniewska w ogóle była na pokładzie? Może została uprowadzona do Rosji przez sowieckich agentów? Może ktoś zdradził? Spekulacje, teorie spiskowe, pytania bez odpowiedzi. 17 lat później, w 1960 roku, szczątki Sikorskiego wydobyto do badań. Ale nawet nauka ma swoje granice. Nawet ekspertyzy medyczne nie mogą wyjaśnić tajemnicy, która poczęła się z tych wód gibraltarskich. To była tragedia i tajemnica. Polska straciła swojego lidera w 16 sekundach. Przywódcę, który mógł zmienić bieg historii. To, co stało się po jego śmierci, polityczne spory, słabsza pozycja Polski, wszystko to można prześledzić do tego jednego krótkiego lotu. Generał Sikorski chciał wrócić do domu, walczyć o Polskę, być świadkiem zwycięstwa.
Ale lot go zabrał, morze go wciągnęło, tajemnica go ukryła. Zastanów się nad tym, ile siły ma los, ile mocy ma jedna katastrofa, ile bólu może wyrządzić jeden moment.
To była historia generała Władysława Sikorskiego, mężczyzny, którego śmierć została otoczona tajemnicą i zagadkami, które do dziś nie zostały rozwiązane.
Jego pamięć żyje, dopóki o nim mówimy. Jego los pozostaje lekcją o kruchości życia i o tym, jak jeden moment może zmienić przyszłość narodu. Jeśli ta historia cię poruszyła, podziel się swoimi myślami w komentarzach. Opowiedz mi, co ty myślisz o tej zagadce. Czy to było nieszczęście, czy sabotaż? Subskrybuj nasz kanał, aby poznać kolejne historie polskich bohaterów i zagadek. Historia ma wiele tajemnic, a my je odkrywamy. Cześć pamięci generała Władysława Sikorskiego i wszystkich, którzy zginęli tamtej nocy. Spoczywajcie w pokoju. Wasza ofiara nie została zapomniana.